Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, kto dzwoni?
Babciu, to ja.
Ja nie poznaję.
Jak to, babciu, nie poznajesz? Przecież to ja.
Jacek, to ty?
No właśnie, poznałaś mnie. Bardzo się cieszę.
No ale ty przecież miałeś być w Anglii. Twój tata mi o tym opowiadał.
No byłem, ale przyjechałem i mam problem.
Co się stało?
Tak, miałem wypadek i...
O Boże, jesteś cały?
To nic groźnego, w sumie to nikomu nic się nie stało, ale samochody są rozbite. Ja kierowałem i wmawiają mi teraz, że to przeze mnie.
Kto tak mówi?
No wszyscy, i tamci z tamtego samochodu, i policja. A wiesz, jak jest, kiedy wszyscy są przeciwko.
To tak jest, ale ty przecież nic nie zrobiłeś.
No właśnie, ale mnie tu trzymają, a ja muszę wracać do Anglii. Jak nie wrócę, to mi przepadnie robota i...
A przecież miałeś tam studiować.
No to studiuję tam, ale też znalazłem pracę, bo życie tam jest drogie. Jak nie wrócę, to praca przepadnie i będę musiał ze studiów zrezygnować. A teraz mnie tu trzymają i mówią, że pójdę do aresztu, dopóki się to nie wyjaśni. Babciu, pomóż mi.
Babciu, nigdy tak do mnie nie mówiłeś.
No wiem, ale to się teraz zmieni. Ja tam zrozumiałem, jak ważna jest rodzina, że trzeba inaczej, ale potrzebuję pomocy.
No dobrze, ale co ja mogę?
Możesz mnie uratować. Jeśli wpłacę od razu poręczenie, to mnie wypuszczą. Nie mam teraz pieniędzy, ale wiesz, że przecież ci oddam.
A dużo trzeba?
Dość dużo, bo tamten samochód był kosztowny i od tego jest duże poręczenie. Ale to mi jest bardzo potrzebne. Babciu, zrób to dla mnie.
To ile trzeba?
Dziesięć.
Dziesięć czego?
No dziesięć tysięcy.
Aż tyle? Nie mam takich pieniędzy.
Babciu, to się postaraj. Pożycz albo co. Wiesz, że możesz mnie uratować.
Nie mam w domu, ale...
Ale? Wiedziałem, że coś wymyślisz.
Mam w banku, ale to lokata.
Babciu, oddam ci z procentem i to nie takim, jak dają te pazerne banki. Ja tam mam dobrą pracę i oddam ci z procentem.
No dobrze, pójdę do banku, ale jak ci dam te pieniądze? Przyjdziesz po nie?
To będzie problem, bo policja mnie nie puści. Przyjdzie kolega.
Jak mogę oddać pieniądze jakiemuś obcemu tyle?
Babciu, ja nie mogę. A Tomek, kolega, jest dla mnie jak brat. Wierzę mu i ufam. On też chce mi pomóc, ale nie ma tylu pieniędzy.
No dobrze, ale nikt inny nie może ci pomóc.
Obdzwoniłem już wszystkich. Jesteś dla mnie ostatnią deską ratunku. A wiem, że na ciebie zawsze można liczyć.
Miło, że tak o mnie myślisz. Już się zbieram, tylko jak poznam tego kolegę?
On ciebie pozna i podejdzie pod bankiem. Tylko w którym banku będziesz?
Przecież wiesz, że w tym samym, gdzie twój tato.
Tak, wiem, ale jestem taki zdenerwowany, że o wszystkim zapominam. Dobrze o tobie pamiętałem. Cały się trzęsę.
To ten bank na rogu, wiesz.
Tak, tak, teraz sobie przypomniałem. E, jak wyjdziesz z banku, to stój przy bankomacie. Kolega do ciebie podejdzie.
W porządku, za chwilę tam będę.
Dziękuję, babciu. Wiedziałem, że na ciebie mogę liczyć.
Obejrzeli Państwo jeden ze sposobów działania oszustów. Sprawca, dzwoniąc do wybranej osoby, często ma bardzo dużą wiedzę na jej temat. Zna imiona członków rodziny, zna ich przyzwyczajenia, może się przedstawić jako dowolny członek rodziny. Bardzo często ludzie sami ułatwiają im oszukańczy proceder, kiedy bojąc się wykazać niewiedzą lub niepamięcią, podpowiadają różne imiona, podpowiadają różne zdarzenia, które są ważną informacją dla sprawcy. Aby nie dać się oszukać, każdą taką prośbę o pożyczkę, o gotówkę należy sprawdzić. Trzeba osobiście się skontaktować z członkiem rodziny, który rzekomo nas prosi o pożyczkę, a jeżeli jest to niemożliwe, skontaktujmy się z kimś innym, kto potwierdzi lub zaprzeczy, czy tak rzeczywiście się działo. W każdej chwili informacje na temat zdarzenia z członkiem rodziny możemy sprawdzić w najbliższej jednostce policji. Nigdy i pod żadnym pozorem nie wolno dawać pieniędzy obcym osobom. Konieczne jest, aby o takim telefonie, o takiej prośbie powiadomić najbliższą jednostkę policji. To, że my się nie dajemy oszukać, nie znaczy, że przestępcy zrezygnują. Będą szukali kolejnej ofiary, którą może paść nasz znajomy, sąsiad czy krewny. Nie dajmy się oszukać.